Cześć, siema, Jurek Owsiak, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Halo Dublin, halo Dublin, witamy Was bardzo gorąco. Łączymy się prosto ze sztabu na ulicy Dominikańskiej, czyli sztab numer 1, tutaj w Warszawie, ale Wy w Dublinie już od wielu lat organizujecie super Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Uwaga, to nie jest tylko jeden dzień, to będzie kilka dni, ale na wstępie tylko chciałem Wam jeszcze raz pokazać. Takie piękne nasze kolorowe puszki będą nie tylko w Dublinie, ale będą także w Chinach, będą w Japonii, będą w Stanach Zjednoczonych, będą w Kanadzie, będą w Australii, na każdej szerokości geograficznej, tam gdzie są Polacy, gramy. Jeszcze nigdzie w tak wielu miejscach na całym świecie nie grała Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. To nasze identyfikatory, to jest mój, ale takie same 120 tysięcy identyfikatorów śmiga po całym świecie. A więc bawcie się dobrze. Pamiętajcie, że oprócz pieniędzy, które zbieramy dla pediatrii, dla seniorów, jedną z rzeczy najważniejszych, zwłaszcza w waszym przypadku, to jest spotkanie się, to, że jesteście razem, że pokazujecie, że możecie się także wspaniale, cudownie bawić tak daleko od swoich miast, gdzie mieszkaliście, gdzie się urodziliście. Ale gratulujemy wam, bo wiemy, że robicie super robotę, że świetnie się realizujecie, zazdrościmy wam pełną gębą. A teraz wam zapowiem, co się będzie działo w Dublinie. 12 stycznia, czwartek, kameralne spotkanie, wywiad z wampirem, czyli Rafał Bryndal i Wojciech Jagielski w Cafe and Sign. Zadawajcie im najbardziej szokujące pytania, pytajcie o wszystko, bo dwóch dowcipasów macie w jednym miejscu, a to się rzadko naprawdę zdarza. Zresztą podejrzewam, że jak już patrzę, że jest Wojtek Jagielski, to na pewno będzie Poparzeni kawą 3. No tak, już są. 13 stycznia, piątek, koncert główny w Opium Rooms, dawne The Village, zagrają Poparzeni kawą 3. Słuchajcie, bawimy się z tą kapelą od kilku lat na najpiękniejszym festiwalu świata. Bawimy się z nimi pod Pałacem Kultury podczas naszego finałowego grania i tylko wam powiem krótko, dają czadu, świetnie się można z nimi bawić, są kontaktowi, mają zero gwiazdorstwa w sobie, więc można ich dotknąć, można z nimi porozmawiać, wziąć autograf, zrobić sobie fotę, czyli bawić się jak najlepiej. Po koncercie after party, no właśnie o tym mówię, z polskimi DJ-ami. Miejsce imprezy, uwaga, na razie jest ściśle tajne. 14 stycznia, sobota, w szkole Sen, piknik rodzinny dla najmłodszych. I 15 stycznia, niedziela, tak jak i u nas, także u was, wielki finał. Psia impreza w Swords, później The Grand Social, dawna Prawda, koncerty, licytacje, polskie jadło, pchli targ, markety, rzemiosło oraz nasi goście specjalni. Tradycyjnie jak co roku kulminacyjnym momentem będzie licytacja taniego wina z Polski. Tanie wino z Polski. Już mnie zaciekawiliście, jakie jest tanie wino z Polski? Tanie są wina z Polski, a czy to jest tanie polskie wino? Szykujcie portfele, bo wino nie schodzi poniżej 300 euro za butelkę. No nie widziałem takiego wina nawet dobrego za takie pieniądze. Grają też z nami prawie wszystkie okoliczne polskie szkoły.
Dublin, dziękujemy wam bardzo, że jesteście razem z nami. Podziwiamy was, czekamy na okrzyk radości, który nam prześlecie, czyli pozdrawiamy was prosto z Dublina, czyli pozdrawiacie Warszawę, a my to wyemitujemy u nas na naszej stacji TVN, bo z nimi gramy, TTV, wszystkie nasze strony internetowe, bądźcie, oglądajcie, podglądajcie, co się będzie działo przez cały dzień, także u nas w Polsce. Bardzo się wam nisko kłaniamy, pozdrawiamy i trzymamy kciuki za piękny festiwal miłości, który będzie trwał u was kilka dni. Cześć, siema!
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w Dublinie!
Nie myśl, że nikt o ciebie nie dba. Nie, i nie myśl, że ty jesteś najgorszy.